Cześć, ja jestem Yuno i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Tomb Raider dwa. Jesteśmy w tym miejscu oczywiście co ostatnio. Ehm, tylko że tym razem postaram się jakoś wszystko lepiej zorganizować. I spokojnie, spokojnie, spokojnie. Czemu oni tak panikują? Czy ktoś jest tutaj, kto chce nas wszystkich zabić? Chyba nie. Dobra, to widzę dźwignię. Spoko. I... Au, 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 au! Powlekli mnie ze sobą. Um, no i tam my mamy pójść, ale najpierw chyba jeszcze jeden z tych kołków takich mm, nas czeka na górze. O ile to w ogóle było to miejsce, bo możliwe, że już mi się wszystko popieprzyło i po prostu nie wiem. A, no dobra, to jest to miejsce. Tak całkiem przyjemnie sobie w tył skaczemy, bo nie można dać prostej drabinki. Znaczy, żeby nie było, nie narzekam, że nie dali po prostu prostej drabinki, bo to, co byśmy słyszeli e, z ust Lary, <laughs> byłoby kiepsko, no z tym. Przynajmniej ja nie chciałabym tego słuchać. Dobra. Oj, to było ryzykowne. Jak spadnę na sam dół, to będziecie mieli <laughs> odcinek dwa razy dłuższy niż normalnie. No, ale idzie przeżyć. Dobra, jeszcze tu, tu. Jezu, jakie oni wysokie pomieszczenia budowali. I po co to im wszystko, hm? Nie macie żadnych pomysłów? No ja też specjalnie nie bardzo. No ale dobra, żebyście tam o coś nie obić. No i tak jak mówiłam, kolejny przedmiot do kolekcji, można schodzić w dół. Schodzić w dół. Uwielbiam tak mówić normalnie, jak cały polski Sejm, tak bardzo po polskiemu. Ła, cholera! Bez komentarza. <laughs> Nie wiem, jak mogło to się stać. Zaraz. Nie wiem nawet, gdzie był zapis ostatni. <laughs> Okej. Okay. Myślę, że wrócę do Was gdzieś w tym momencie. Okej, jesteśmy w tym miejscu po zebraniu przedmiotu, więc myślę, że można sobie zapisać, tak żeby, wiecie, nie zdarzyło się to, co przed chwilą. A, i pochwalę Wam się, że mm, udało mi się e, przeżyć ten skok i w ogóle e, gonitwę tych, nie wiem, tam najemników czy kogo, bez używania apteczki, więc e, jesteśmy w lepszej sytuacji.
A jeśli chodzi o... Cholera. O oszczędność apteczek, więc w sumie nawet taka utrata życia troszeczkę tak bardzo nie boli, bo w sumie apteczkę i tak musimy użyć, widzicie? No właśnie. Więc e, nie ma problemu z tym. Myślę tylko, że kolejny zapis warto zrobić. Jezu. Mm, jasne. Chyba to mi nie, nie, nie wyjdzie za bardzo. No przynajmniej e, nie wyszło, by gdybym to próbowała zrobić inaczej. E, myślę, że... Mm, Jezu, nie. <laughs> Ja nie wiem, jak to mam zrobić w końcu. Na pewno jakąś konkretniejszą broń muszę na nich wyjąć. To jest pewne, bo patrzę, wytłukli mi wszystkich mnichów i... I chyba... Mm, Laro, spierdzielamy. Ach, duża apteczka pójdzie, no. Niestety. Jasne. Myślałam, że lepiej to wyjdzie. No, nie, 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 nie. Ja nie chcę umierać. Proszę, nie chcę umierać. Okej. No, amunicji natraciłam. Ale przynajmniej to przeżyłam. W sumie <laughs> nie mam większego pomysłu na to, jak mogłabym to zrobić lepiej. Wiem, jestem czasami w tej grze, no, po prostu beznadziejna. No ale... Tak, cieszyłam się, że tam <laughs> zaoszczędziłam apteczkę, no tutaj nie wyszło. No ale e, nie można mieć wszystkiego. Mm, tak, tamtą część podnieśliśmy, a więc w sumie mam tutaj wracać. Nie wiem, czy jest sens zapisywać, bo w sumie nie poszło nam tak dobrze, żeby chcieć to uwiecznić. No ale przynajmniej jakoś poszło, tak? Przetrwałam, no idziemy dalej. No i nie pociesza mnie fakt, że w sumie jeszcze daleko do końca poziomu, chyba tutaj. Um, aha, to nie miało znaczenia. Jeszcze daleko do końca poziomu, więc... E, zaraz, ja się wróciłam z powrotem w to miejsce, w które trafić nie chciałam.
E, czy to jest... Zaraz, zaczynam się gubić. To nie jest dobre. Tutaj było to miejsce chyba. Tak. O Jezu. Kuźwa! Myślałam, że ona się złapie. Nie wiem, nie idzie mi ten odcinek już zupełnie. Chyba nie powinnam dziś nagrywać. Bo tylko postawię Larę potem przed sytuacją, no naprawdę złą. Zaraz, nie tutaj. Dlaczego? Dlaczego mi się to wszystko zaczyna tak okropnie mieszać? Wszystkie pomieszczenia tutaj wyglądają dosłownie tak samo. To jest złe. Okej, coś tam nam nawet wyszło. <laughs> I pewnie ktoś nas atakować zaraz zacznie. Tak czy nie? Hmm, chyba nie. Nie wiem, czy mam iść tutaj. Już w sumie mi się naprawdę to miesza. Mm. Hmm. Okej, spokojnie, spokojnie. To tylko mnisi. A... Zaraz, czy to jest... Dobra, ja tutaj zapiszę, bo patrzę, robię się coraz mniej pewna siebie, co nie jest dobre. A, ale tu chyba jeszcze nie teraz. Zaraz, zobaczymy w ogóle, co jest tam dalej. A, o Boże, tu będzie sekwencja pułapek i... Zaraz, zaraz, gdzie były te statystyki? Kurde, gdzie to się sprawdzało? A, dobra, nieważne. Mhm. Kolejni strzelający. Teraz kto wygrywa? Mnich czy, czy ci źli goście z bronią? Mam nadzieję, że mnisi sobie radzą, bo nie chce mi się... O, poradzili sobie tym razem. No i amunicję to oczywiście sobie wezmę. No bo taka łatwa... Aha, dobra, to nogi mnicha. Myślałam, że amunicja do mm, shotguna. Mm, no i dobra, tam w tej sekwencji yy, pułapek, która mnie czeka, tu niestety, yy, jest właśnie sekret ukryty. Tak, się zastanawiałam, czy ja je wszystkie zdobyłam, czy nie. Mm.
Kurde. Złe, bardzo złe wyczucie czasu. A właściwie to nawet, nie wiem, nie wyczucie. Właściwie to jakiś brak wyczucia czasu. O Jezu. No teraz to zdechnę. Aha. Hmm, hmm, hmm. Będziemy tak próbować, aż mi w końcu to wyjdzie, no. Jezu, nie mam pomysłu, jak ja mam to niby przejść. Tak szczerze mówiąc. Hmm. No, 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 no. Zaraz. No, no nie, tak nie może być. Zaraz, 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 zaraz to rozkminię. Mm, prawie, ale to jakoś tak się chyba zjeżdżało. Chyba że już mi się, nie wiem, popieprzyło wszystko. A może inaczej, może tak. Mm. Kurde, to będzie, ja nie wiem, z tysiąc śmierci Lary, czy coś takiego. No nie, <laughs> ja się nie godzę na to. Zaraz rozkminimy. <laughs> Ale jestem naiwna, naprawdę. A może by tak po prostu wziąć, nie wiem, apteczkę? <laughs> Może mi to trochę dupsko ocali, wiecie, że na przykład draśnie ją tylko to po prostu, czy coś takiego. Hmm. E, ogień? Dobra. Aha, świetnie. Ale to jest całkiem niezła e, taktyka, z tego co widzę. Czyli tak, podejść, podejść jak najbliżej. Ogień gaśnie, to tak. No, prawie. Prawie tak. To, to <laughs> słowo klucz. Kurde! <laughs> Ja nie wiem, jak ja mam to niby przejść. Ale wiem, że na to był jakiś tam dobry sposób kiedyś, w zamierzchłych czasach. To się jakoś przechodziło, możecie mi wierzyć. Jestem pewna, że to trzeba właśnie w ten sposób. Kurde, Lara, o co chodzi? Dobra, damy radę, damy radę, damy radę. <clears throat> To nie może być aż tak skomplikowane. Przeżyłam, przeżyłam, przeżyłam. Nie wierzę. Ale z jakim stanem życia? Dobra, niby nie było aż tak źle, to znaczy... Nie wiem, więcej szczęścia niż czegokolwiek. Dobra, zapiszemy sobie, bo to trzeba niestety przejść. Mm. Dobra, znowu mi się coś tam udało. Tak, wyjdziemy tutaj. Mm. I tak, w tamtym tunelu chyba jest sekret. Niestety. A ja jestem bardzo zachłanna na sekrety. Zaraz, tylko jak się po niego biegło, żebym jeszcze pamiętała. Tak. E, nie wiem, czy zdążę. O Boże, o Boże, coś ciacha. Ściana. Kurde, ale się zatrzymałam. <laughs> Aż dziwne. Kuźwa! Dobra, przynajmniej zapisałam. Nie wiem gdzie, ale zapisałam w miejscu takim troszeczkę mniej wstrętnym. I chyba zrobiłam bardzo teraz źle, nie? Dobra, wróciło. Teraz wróciło. No, ej, ściano głupia. Drzwi właściwie zamykające się i otwierające. Głupota jakaś jedna wielka. Dobra, teraz nie ma zabawy. Aha, jak zwykle nie w tą stronę. E, zapiszę w tym miejscu po prostu. Dobra. No i widzicie, jest i smoczek. Tylko że mhm, podniesienie go to należy do skomplikowanych za bardzo jak na mój gust. Ale jest. Mniejsza o to, jak się męczyłam w tym odcinku całym. Dobra, zamknijcie się jeszcze raz. O, idealnie. Mm. Dobra, tak. Nie wiem, czy mogę zrobić chociaż krok w przód. O. Idealnie. Zapiszemy sobie tutaj. Poczekamy na ciachajło. <laughs> I biegniemy.
Jezu, ale mało brakowało. Jest! Wreszcie jest klucz. Wow! Mamy klucz, mamy klucz. Zapis. To trzeba uwiecznić zapisem. No i musimy się teraz wracać. W ogóle to jest klucz... Aha, no tak. Do drzwi pułapki. Um, a, no i tak, i tak lądujemy w wodzie. Świetnie. Um, a lądujemy... Zaraz. Czy ja tam widzę? Zaraz, tam jest chyba sekret tak w ogóle. Mm, dobra, wracając do tego kluczyka, on tam... Mm, chyba jest w głównej sali, to miejsce, które otwiera. A jak jestem w błędzie, to no... Cóż, szkoda. A gdzie ja tutaj właściwie mam wyjść? Gdzieś tu był... O, właśnie, tu są drzwi. Dobrze, że te ciała nie znikają, bo pff, w końcu bym się tak zakręciła tutaj, że naprawdę nie wiedziałabym, gdzie iść. I tak nie wiem za bardzo. <laughs> Zaraz, to jest... To gdzieś tutaj było. W sensie ogólnie, e, w tym miejscu. Tu nie. Taka w podłodze wnęka jakaś, nie wnęka. O, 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 dobra. Hm, no oczywiście, e, bardzo pomysłowe, nie? Klucz przed samym tym, no i nie wiem, czemu to miało im służyć, no ale dobra. W sumie w tym momencie zawsze jak grałam już i tak byłam tak poirytowana wszystkim, że kompletnie wyłączało mi się myślenie nawet na coś tak prostego. I zaraz, trzeba tutaj obejść wszystko. Zaraz, zaraz, tutaj potem. E, najpierw zerknijmy sobie na to miejsce. Nie wiem, czy ja powinnam tę dźwignię właściwie przyciskać teraz. No, leć tam im na pomoc. Tak, drzwi sobie otworzyłam. No i walczcie. My się na razie tym przejmować nie będziemy. Niech się tam wytłuką, wytłuką, kto się ma wytłuc. E, mnie na razie niech nie nękają. No i tutaj, jak na razie wychodzimy z tych murów, to pozwolę aż sobie zapisać. <laughs> No i możemy tu lecieć. Z tego co pamiętam, nie było tu nikogo, kto by chciał mnie jakoś szybko zabić, ale chyba bezpieczniej będzie jednak z pistoletami biec, chociaż nie wiem. Mm. Zaraz, czy ja słyszę wodę? Eee, zaraz. To na pewno było tutaj. I o ile pamiętam, jakim, do jakiegoś pomieszczenia się dochodziło po moście, ale <laughs> jak na razie to tu żadnych pomieszczeń nie widzę, oprócz tego właśnie, w którym sobie po tej drabince się wspinamy, no to to, nie wiem, nie pociesza aż tak za bardzo. E, okej. Już się bałam, że ona mi na to nie skoczy. Bo w tył też chyba za bardzo nie ma gdzie. Aha. Tutaj zobaczmy. O Jezu. Nic? Hm. Boże, ale ja się tu zawsze boję, że spadnę jak jakaś, nie wiem, oferma. Dobra, tutaj nie. Wow! Tego pana to się tu nie spodziewałam. <gasps> O kurde, gdzie był zapis ostatni? Nie, nie, proszę, gro, nie bądź taka okrutna. Dobra, y, zobaczymy się tam przy tym właśnie mostku. Okej, jestem. No i jak widzicie, postaram się y, w, w mądry całkiem... Mhm, tak, tak, tak. Ja i mądry sposób na zabicie takiego gościa. E, chciałam powiedzieć, że postaram się w, w, w miarę inteligentny sposób go utłuc, ale jak widzicie, z tym to do, u mnie ciężko. Zaraz. Tu w ogóle jakiś kruk będzie leciał, tak? Powiedziałam, że będzie leciał mm, kruk i cholera. Po kolei. Teraz pozwolę sobie użyć apteczkę. No, żeby to mimo wszystko nie było takie marnowanie tego tutaj. Oj Boże, ten... Lara! Dlatego wczytam właśnie, sorry. Boże, ten odcinek... Kurwa, co ja robię? Ten odcinek będzie naprawdę beznadziejny, przepraszam. No, dlaczego ona mi... Nie wiem, wykonuje jakieś dziwne ruchy? Uciekaj, uciekaj! No. Zostawił coś w ogóle dla mnie? Eee, coś marnego. No, ale lepsze marne coś niż nic. Nie wiem, jak robię dłuższe przerwy od grania, to w ogóle mi fatalnie idzie. O, mnich. Fajnie. Który wcale mi nie pomógł.
No i co? I co? No i się będę z ptaszyskiem męczyć, nie? Drugie ptaszysko. A mnich sobie z tego nic nie robi, bo co miałby robić? Dlaczego na przykład miałby pomóc Larze, prawda? No... Ach. Niby lubię zwierzęta, ale w takich e, grach zero litości. No, kurde, dlaczego ja to przeszłam tak głupio? Dobra, można zapisać. Mm. Nie wiem, ten odcinek nie dość, że będzie pocięty, długi, to jeszcze jakiś bezsensowny i nawet poziomu nie skończę. I, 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 i teraz mam problem dopiero. Aż się zacięłam troszeczkę. Nie wiem, czy ona tam będzie w stanie doskoczyć, tak jeśli mam być szczera. A, dobra. Udało się jakimś chyba trafem. Mm. Mogę zejść bezpiecznie na dół? O. Nawet nikogo przesadnie agresywnego tu nie ma. Nieźle, nieźle. Wow. Ale to wszystko jest wymagające. Otworzymy sobie od środka drzwi. Zobaczcie, te oczy skojarzyły mi się z okładką jednej płyty Michaela Jacksona, której tytułu nie pamiętam. Nie wiem, może ktoś zna, może ktoś wie, o co chodzi. Ja tutaj sobie zapiszę, <laughs> bo troszeczkę boję się tego, co słyszę. Mm, skacz, Laro. No. No i nie mówcie mi, że ja nic nie robię. <laughs> Ha, ha, ha. Nawet jednego zabiłam. Oczywiście dopiero jak mnich nam zszedł z tego <laughs> świata, ale dobra tam. O, naboje do shotguna. Te się przydadzą. Tak, teraz biegniemy z powrotem. Jezu, mam złe wspomnienia z pierwszej części z takimi mostami. One zawsze tam się rozpadały. I teraz tak. Gdzie tutaj się biegło? Mm, tam przy tej drabince chyba? Nie wiem, z tego co pamiętam, można też pewnie było inaczej. Mm. Ale ja wolę jak najbezpieczniejsze e, metody. Mm.
Dobra, złapała się, pocieszające. Czyli jeszcze nie jest z Larą naszą aż tak źle. I dobra, nie zabiję się. <laughs> No i wracamy tam chyba do tej głównej sali, z tego co pamiętam. No i tak coś czuję, że warto byłoby ten odcinek e, zakończyć. Tak, niech ta zła passa wreszcie się skończy. E, więc, no nie wiem, tylko dobiegnijmy do jakiegoś charakterystycznego miejsca, bo potem wezmę się, zgubię i nie będę wiedziała, co zrobić ze sobą. E, no, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się... O cholera! Tutaj jeszcze bitwa się toczy. Mam nadzieję, że się mm, podobało. Lara, celujesz do złego człowieka. Znaczy do złego. Do po prostu niewłaściwego. <laughs> No, już jest. No i tym miłym akcentem, czyli wykończeniem ostatniego złego gościa, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało mimo wszystko, a na razie cześć wszystkim, do usłyszenia w kolejnych odcinkach.